Jak przejść swoją metamorfozę w 90 dni, bez katowania się dietą i treningiem? To nagranie jest takim wstępem do spotkania na żywo, które już niedługo się odbędzie, więc tu podam Ci takie kilka najważniejszych zasad na temat przechodzenia swojej metamorfozy, co robić, czego nie robić, co jest ważne i dlaczego to jest ważne. Więc jeżeli chcesz przejść swoją metamorfozę tak jak moi podopieczni, których prowadziłem, to oglądaj to nagranie. Pamiętaj, że to będzie tylko taki wstęp. Cały temat bardzo szczegółowo, na pewno ponad godzinę będzie to spotkanie online się odbywać. Omówię właśnie na tym spotkaniu online, więc jeżeli chcesz być pewien, że będziesz, to zapisz się na nie już teraz, tutaj poniżej albo tutaj gdzieś Ci się wyświetli. I tam mówię bardzo szczegółowo, omówię ten cały temat przejścia metamorfozy krok po kroku. Wszystko Ci tam wyjaśnię. Pierwsza rzecz, którą trzeba wyjaśnić, bo właśnie tego najbardziej nie rozumiecie. Metamorfoza, zmiana Twojej sylwetki, to nie jest mało jedzenia, to nie jest głodówka, to nie jest jakaś hardkorowa redukcja. W takim założeniu, które ja uważam, że jest właśnie jak to powinno się robić, zaczynamy od jak największej ilości jedzenia. Masz bardzo dużo kalorii w diecie. No oczywiście te bardzo dużo, dla Ciebie bardzo dużo i to u różnych osób ta podstawowa ilość kalorii, ten poziom, od którego zaczynamy, jest różny. Ale jak sobie może widziałeś wywiad z Michałem i z Kasią i jak oni opowiadali, jak zaczynaliśmy redukcję, że dostali te rozpiski i oni mówią, czy mi się coś nie pomyliło? Michał myślał, że dietę na masę mu rozpisałem. On miał tyle jedzenia, że nie miał tego przejeść. Oczywiście nie u każdego tak będzie, że <laughs> nie będzie umiał tego przejeść, ale to w bardzo prosty sposób mówi, że tych kalorii jest dość sporo, przynajmniej na początku, później je troszkę na przykład obniżamy, ale to nie jest tak, jak wy często zaczynacie redukcję czy zmianę swojej sylwetki, że nagle gdzieś tam mocno obcinacie te kalorie i jest ich tam bardzo mało. Druga rzecz. Podstawą jest trening siłowy, nie aeroby, nie inne wysiłki. Oczywiście one też mogą być i one też mają znaczenie, ale podstawą zawsze w kształtowaniu sylwetki jest trening siłowy. W zależności teraz od tego, jak to wszystko zrobimy, trening siłowy albo zapobiega spadkowi masy mięśniowej na tyle, na ile się da, no albo buduje tą masę mięśniową. To już mówię, w zależności od tego, co dokładnie będziemy robili. Ale bez tego treningu siłowego często robicie redukcję w taki sposób, że właśnie go nie ma i się dziwicie, że spada Wam mocno waga, a brzuch Wam zostaje, że ręce Wam spadają, że cała sylwetka się psuje. Więc zawsze trzeba wiedzieć, że podstawą takiego według mnie prawidłowego podejścia, robienia sylwetki, przechodzenia swojej metamorfozy jest trening siłowy. Jeżeli masz mało tych treningów, jeżeli, nie wiem, masz 2 treningi siłowe, a resztę na przykład 5 razy w tygodniu biegasz, to oczywiście schudniesz i to jest tak, to jest jasne, że schudniesz, ale ta sylwetka nie będzie wyglądała tak, jakby było więcej treningów siłowych Te biegi albo jakieś aeroby by były dodatkiem tylko do tego całego procesu, więc trening siłowy jest podstawą, pamiętaj. Trzecia rzecz. Musisz dążyć do perfekcji w technice ćwiczeń. I tu jest kilka powodów, dlaczego to jest tak bardzo ważne. Po pierwsze, jeżeli chcesz zmieniać swoją sylwetkę na lata, to jeżeli nie będziesz miał dobrej techniki, jeżeli ta technika nie będzie taka, jaka powinna być, to prędzej czy później spotka cię jakaś kontuzja. I ja tego nie wyssałem sobie z palca. Ostatnio wysłałem do osób, które mnie obserwują, do uzupełnienia ankietę. Tam ankieta było około 500 uzupełnień tej ankiety. I co się okazało? Że większość osób, która ćwiczy dłużej niż rok, większość, czyli tam ja to wyliczyłem, ale tam było około 90% osób ma jakieś albo miało jakieś problemy z barkiem, z nadgarstkiem, z kolanem, z plecami. Czyli możesz być pewien, że jeżeli <laughs> nie nauczysz się tej odpowiedniej techniki, nie będziesz o to dbał, to prędzej czy później z nastawieniem rok w górę treningu coś ci się stanie, coś cię będzie bolało, będziesz miał problem. I wtedy już będzie tylko gorzej. Fizjoterapeuta i dużo, dużo problemów. I często te problemy jest ciężko odkręcić. I tutaj jest taka właśnie fajna, jakby fajna czy fajna, niefajna rzecz. Często właśnie piszę z moimi podopiecznymi i pytam się albo na rozmowach, na konsultacjach, jak tam technika, i wszyscy mi piszą, że o, technika super, o, nauczyłem się, o, zobaczyłem filmik na YouTubie i to jest najlepsze po prostu. I ja często mówię, no okej, to zobaczymy. Często klienci wysyłają mi nagrania wideo, jak trenują, albo spotykamy się i później jak się spotykamy, to naprawdę w większości przypadków ja się łapię za głowę i sobie tylko myślę, dobrze, że oni sobie krzywdy nie zrobili, bo tak wygląda to ćwiczenie. Ja Ci mogę podać swój przykład, że lata temu byłem na swoim pierwszym szkoleniu, no, na trenera, tak? I to było szkolenie organizowane z Unii Europejskiej przez bardzo duży instytut, one trwało tam pół roku nawet, weekendowe to było szkolenie, certyfikat na trenera. I tam było dużo, dużo różnych modułów i ze zdrowia, i z diety, i z techniki ćwiczeń. I wiecie, co jest najlepsze? Że jak teraz sobie patrzę na to, czego ja się tam nauczyłem, albo jak uczyli mnie tam robić technikę, to ja wtedy tam nic nie umiałem. A to było na kursie trenerskim. Więc jak to ma być, jeżeli na kursie ktoś cię źle uczy albo uczy cię jakichś dziwnych rzeczy i tak się tam wtedy nauczyłem. Dopiero po latach później, ostatnie też lata było bardzo dużo szkoleń gdzieś tam tu w Polsce, za granicą. Ta technika się dopracowała gdzieś tam, ten system pracy. Dopiero teraz mogę powiedzieć, że o, teraz wiem, jak ćwiczyć dobrze i żeby sobie nie zrobić krzywdy, tak, bo ćwiczyć jakoś to właśnie każdy ćwiczy. Więc to była tylko taka zajawka tematu, pokazałem Ci kilka rzeczy w miarę na szybko, tego jest dużo, dużo więcej, multum.
Jak chcesz przejść swoją metamorfozę, jeżeli bierzesz się za robienie sylwetki na poważnie, a nie byle jak, coś tam zrobię jakoś, koniecznie bądź na spotkaniu online, zapisz się teraz, zarezerwuj swoje miejsce i widzimy się już niedługo. Trzymaj się i do zobaczenia.